Szczęść Boże, cześć, witam Was w kolejnym odcinku Boskiego Luncha w takim poniedziałkowym wydaniu. I dzisiaj spotykamy się w liturgii, modlimy się psalmem sto dziewiętnastym, fragmentami tego długiego psalmu, który mówi nam o dwóch ważnych rzeczach dzisiaj. Zaczyna się od tego, że no oczywiście tak psalmista nie mówi, ale mimo że jest poniedziałek, to może być dzisiaj trudno. Nie tylko dlatego trudno, że po weekendzie, że po jakimś urlopie, po jakimś wolnym, tylko dlatego, że może spotkać się jakieś zło, jakieś niebezpieczeństwo, jakieś oszczerstwo, jakieś kłamstwo na twój temat. I psalmista nam modli się razem z nami, żebyśmy się w tym wszystkim nie poddawali, ale trwali przy Bożym Słowie, przy Bożej obietnicy, przy Bożej Dobrej Nowinie, czy przy tym, że Pan Bóg jest ze mną i najważniejsze jest to, co Pan Bóg o mnie, o Tobie mówi. To jest pierwsza rzecz i myślę, że najważniejsza. Druga sprawa. Czasem mówimy, że dobro rodzi dobro, zło rodzi zło. Że gdzieś w obliczu jakiegoś zła, które, którym się spotykamy, które nas atakuje, czasem odreagowujemy też jakimś złem. Na kłamstwo odreagowujemy pewnym kłamstwem, żeby się może usprawiedliwić, że może się wybielić na siłę, zrobić coś, a przy okazji jakieś rzucić kłamstwo na kogoś drugiego. Może cię dzisiaj taka sytuacja spotka, że przyjdzie jakaś taka łatwość, żeby kogoś oczernić, żeby kogoś obwinić, dlatego że czujesz się przez kogoś zraniony. I módl się dzisiaj słowami psalmisty, żebyś był jak, najle-, jak najdalej od kłamstwa w swojej, aby twój język był jak najdalszy, najdalej od kłamstwa, żebyś tym kłamstwem się nie karmił, ale żebyś się żywił prawdą i dobrem, bo też taki jest Pan Bóg. Życzę Wam dobrego, pięknego poniedziałku, kochani, w tym właśnie w prawdzie i w tej obecności Pana Boga. Ten poniedziałek jest piękny, bo jest z nami Pan Bóg i dlatego jesteśmy najszczęśliwszymi ludźmi na świecie. Jesteśmy szczęściarzami, dlatego że mamy tak wielkiego Pana Boga. Trzymajcie się z Bogiem. Szczęść Boże. Cześć.